Dla graczy z lig regionalnych nie ma nic ważniejszego niż EU Masters. Po prostu. Nic innego się nie liczy. W K1ck gra dwóch najdłużej rywalizujących w Ultralidze zawodników. Mistrzowie Ultraligi, wicemistrzowie EU Masters.
Musimy zdać sobie sprawę, ile warte jest doświadczenie i wprawienie w boju. To, że podchodząc do kolejnej BO piątki, to nie jest ona dla ciebie pierwsza, druga, ale 15 czy 20. To jest coś, czego nie możesz nabyć w solo kolejce. To nie jest coś, czego można się nauczyć, oglądając grę innych. To trzeba przeżyć.
Mam jakąś taką płaszczyznę dużej wiary w K1ck, że przyjdzie do Best of Piątek i ci zawodnicy pokażą, na co ich stać.
Pompa Team jest eksperymentalnym składem, nawet trenerzy to podkreślali. Więc to imponujące, że w pierwszym sezonie nie osiągają eksperymentalnego wyniku 7-7, tylko konkretny, dojrzały 10-4. I są jedną BO piątkę od EU Masters. Nieźle jak na debiut, nie? Pompa jest niebezpieczna, jest czarnym koniem tych playoffów.
Jest tak gęsto, że wszyscy po prostu postanowili zebrać się przy środkowej, ale wyłapany czajek i to jest twój błąd! Lepszy midlaner w Pompa Team!
W tradycyjnych sportach często mówi się o tym, że drugie miejsce jest najgorsze. Czułeś, że możesz dobrnąć do tego pierwszego, do złotego medalu, możesz być tym mistrzem, ale zabrakło. Zawsze będziesz tym drugim, zawsze będziesz tym rywalem, który mimo wszystko będzie w cieniu herosa, będzie w cieniu czempiona.
Wydaje się, że gdyby nie wystarczająco szybko zagrał ten... Oj, nieważne! Teleportacja na plecy, Kackos z dużym Gnarem!
Jedna drużyna ma Nashora. To jest mega!
Oj, Gnara! To jest Broken Champion! O tym mówiłem! Brunet! Życiówka w tym sezonie! Chociaż puki style całkowicie rozstrzeliwuje przeciwników! Zobaczcie, to jest triple? Czy to jest sytuacja na pentę? Triple kill dla niego, Puki dawaj! Oj, quadra!
Ale jest miejsce jeszcze gorsze od drugiego. Czwarte, które nawet podium nie dotyka. I to są zazwyczaj najgorsze lokaty z perspektywy historycznej. Mówi się, że historię piszą zwycięzcy, to prawda, ale i wicemistrzowie, i wice-wicemistrzowie. Często ten trzeci będzie się bardzo cieszył, że w ogóle udało mu się dobrnąć do mety. I tak właśnie będzie tutaj, w piątym sezonie Ultraligi. Któraś z tych drużyn, K1ck i 7more7 Pompa Team, zajmie czwarte miejsce. Najgorsze, jakie można było zająć w tym sezonie. I nie pojedzie na EU Masters.
Nie jedziesz na EU Masters? Możesz kompletnie wyrzucić ten sezon z pamięci, jeżeli marzysz w ogóle o LEC. Bo tak naprawdę tylko ten turniej się liczy w perspektywie rozwoju kariery w Europie.
I kogoś trzeba będzie tutaj poświęcić. Ktoś po prostu obejdzie się smakiem, będzie musiał zakończyć sezon na czwartym miejscu i powiedzieć: ok, może latem się uda.